Okej, dobra, jestem pewny, że to trzeba wrzucić tutaj. Ale jest haczyk. Jeśli wrzucimy to w ten sposób, wtedy malowidło się odwróci. Dlatego też trzeba je odwrócić. Pyk. Raziel. No właśnie. Dosuwamy je jeszcze bardziej. Teraz pytanie, czy ono jest dobrze. Hmm. Spróbujmy. Tak, jest ok. Dobra, no to jedno już mamy ustawione, teraz zostały jeszcze trzy. A, zgroza. Wydaje mi się, że ten kamyczek będzie trzeba ze dwa razy poodwracać. Raz. I dwa. Powinno być ok. Energia tutaj jest wżerana w wielkich ilościach. Trzeba na to uważać. I mieć patrzenie na pająki. A będzie dobrze. Malowidła ze wszystkich stron są chyba identyczne. Pyk, pyk. Tak, ze wszystkich stron są identyczne, ale różnią się tym, jakiego fragmentu brakuje. Dobra, z tym klockiem będzie najwięcej zabawy. Jakby go tu odwrócić? Go odwrócę. Moment. Nie, nie tak. Tak, spróbuję. Tak. Tak. I tak. A, pająk! Kurczę. No, chodź. Zawsze mogę przenieść się do astralnego świata, co mi to? Nie, nie rzuć nim. Zabawką się nie rzuca, a ty już promieniejesz. Pyk na dzidę. Chyba idzie następny. Ale oni mało życia dają. Dobra, spróbujmy więc. Chyba nie jest zbyt dobrze. Przestawię go tylko tak do ściany, nie będę go wpychał do końca, tylko przestawię. O! Czy to dobrze jest? O. Nie jestem pewny. Sprawdź. Jest ok. No to zostało tylko jedno. Mm. Jak to tutaj jest ustawione? O, pająk. Gdyby Raziel się nie odwrócił, to bym go nie zauważył.
Ja bym dał za Soul Reavera w tym momencie. Fuck, uwolnił się. Dobra, tym razem już nie da rady. Dobra, weź go trochę uderz jeszcze. I traf se. O Boże, jakie problemy. Obudził się, obudził się i szybko. No co jest? Dobra, no to spróbuję na inny. O, przestał i, i krwawić. Jest okej, jest okej, spokojnie. Wszystko będzie dobrze. Nie budź mi się w takim momencie. Chodź tu. Muszę się ciebie pozbyć. Tak wcześniej czy później będę musiał wejść do tego astralnego świata, tak czy owak. Dobra, jak to jest? Aha, tu. Hmm. Ręka jest dobrze ustawiona, ale... No cóż, trzeba to odwrócić. Tak. Tak. I tak. Jest okej. Tylko się odwrócę, żeby trafić. I... I co? I nic? I wysuwa się podstawka. Możemy wracać. Nie ten przycisk, to duszo. Włócznia i idziemy. No super ściana. No to super partia. Bo drzwi się same nie otworzą. Teraz trzeba się wrócić w tamto miejsce. O ile dobrze pamiętam, tam były pająki. Blisko ściany. Tylko żeby nie spaść. Pajączki, chodźcie do papy Raziela. Jest. Chociaż nie, nie chcę, żebyście przyszły. Razielu, przełącznik. Co za dziadostwo. Łap! Chyba nie zginął od tego. Nie, ale zaraz ginie. Uniknął! Dobra, olać sprawę. Dawaj mi włócznie, idziemy stąd.
Oni raz chodzą na czterech, raz na dwóch. Chodzą jak chcą. Po ścianach, sufitach, podłogach, głowach. Uuu, wentylator. Ciepłe powietrze czy coś ten deseń. Co ja mam teraz robić? Aha. Okej, rozumiem. Przy pomocy przycisku R jeden opadamy. A ja bym chciał polecieć w górę, co wy na to? Wow, wow, wow. Uuu, okej. Raziel, ale cię wywiało. Co to? Kamera z boku. Zboczona kamera. Czy ja tam mogę wejść? Podstawowe pytanie w tej grze. Czy ja tam mogę wejść? Pewnie, że mogę. Tylko że jest po co? Ja se wejdę. Po co to miało być? Do czego to miało służyć? Hmm. Co to za miejsce? A nie mam pojęcia, nie idę tu. Albo zresztą zobaczyć, co tu jest, zawsze warto. Zaczynam w to wątpić, kim ty jesteś. Jakiś dziwny człowiek, Boże święty. Kto to wie, co to było? Znowu jakiś coś. Czy ja tam chcę iść? O, to jest pytanie. A się przejdę zobaczyć, co to tam jest. Oprócz szuła. Siema. Ała. Tak się wita. Pana Raziela. Nie, ładnie tak robić. Jeszcze jeden.
Am, am i am. Dobra. Jakby co, mogę się przenieść z powrotem. A nie, to nie ta melodia. Rozumiem, że tutaj nie ma. Jest. A się pobawię, zobaczę, co tu jest. Co mi tam. Jezu! Już wiem, co tu jest. Wolałbym uniknąć spotkania z wami. Daj mi ją zjeść. Dziękuję. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja sobie to wezmę. Oż ty mendo. To se wezmę drugie. Urwałem jakąś część kanalizacyjną, coś ten deseń. Chyba się nikt nie obrazi. Oby nie. Teraz pytanie, czy ja mam tu po co przychodzić? Dobra, mam jakieś klocki, co z tego? Mogę je przesunąć. Aha, okej, teraz mogę je zrzucić. Dobra, powiedzmy sobie wprost, tu mnie już nie było. Rzucę, rzucę już wszystkie cztery. Czy to jest obojętne, jak ja je włożę? Chyba nie bardzo. Albo i tak? Hmm. Czekajcie. One wszystkie mają ze trzech stron dziury? Nie, to nie. To znaczy, że to nie jest obojętne. Bo tu muszą być z dwóch stron, tu ma być też z dwóch stron, a tu z trzech. To nie będzie problem. Tak sądzę. Pyk. Nie tak to miało być. Tak. Chociaż... Nie, dobra, jest za późno. Ciekawe, co dostanę w nagrodę za to. Na pewno nic. A bardzo bym chciał coś dostać. W zamian za zabawę. Nie, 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 nie tu. Tam. Pyk. Pasuje. O, świetna nagroda, pająk. Gdzie ja dałem tą włócznię? Chyba, że jej nie wziąłem. Gdzie Ona jest? Tu leży. Znowu nie trafiłem. Pięknie. Daj mi ją. Powiadam ci, daj mi ją. Znowu jakiś przyszedł, auć. Ale jesteś w kozim rogu. To już powinno wystarczyć. No, w takim tempie to już niedługo powinienem dostać z powrotem mojego Soul Reavera. No, czy to wszystko musi być odwrócone w jednym kierunku? Hmm. Dziwne. Naprawdę dziwne. Z jednej strony musi być tylko jedna dziura. Wszędzie są dwie. Never mind. Tak to muszę jakoś zrobić. Pytanie za sto punktów. Czy z tej strony jest dziura? Nie ma. To teraz tak. Jak ja to odwrócę? Tak. Aha. W ten sposób Raziel może po prostu <laughs> położyć to. Dobrze wiedzieć. Ale ja nie chcę położyć broni. Daj mi ją. Sądzę, że to trzeba dać teraz w tamto miejsce. Dobrze? Chyba tak. Coś zaczęło płynąć. Taki dźwięk. Uuuu. Jakby jakaś pompa. Eee, dobra. Tutaj jest tylko z jednej strony. Może tutaj też jest, tylko ja tego nie widzę. Aha, czyli potrzebny jest środek i bok. Aha, czyli tu. To będzie łatwe. Chwila. Środek i bok, a to jest y, przód i... To się tak stoi, to to jest prawa strona, czyli... A tu jest przód i tak jakby się stało... To jest z prawej strony, tak? Tak. To nie ma problemu. Rin, rin. A, pająk. Odejdź ode mnie, masz karo przebrzydła. Dobij dziada. Ha, nie wyszło ci.
Dobrze więc. Przesuńmy kloc do jego miejsca przeznaczenia. I zostało tylko jedno. Czy on jest z dwóch stron? Ale trzeba go odwrócić. Nie w ten sposób. To nic nie pomoże. W ten sposób. I teraz tak. Tutaj. I... O, o, uwaga. Co mi to da? Niewiele. Niewiele mi to pomogło, szczerze mówiąc. Coś się rozwaliło.